Siemanko, witam Was w ten piękny, słoneczny dzień. E, kolejny, już drugi. Wczoraj e, produkcja z woltaiki nawet była duża, powiem Wam, pięćdziesiąt dwa kilowatogodziny nakręciła woltaika przez cały dzień. E, a to dużo nawet i to w sumie więcej niż bufor zużył do ładowania i e, tak naprawdę bufor wczoraj przez cały dzień chodził, więc można powiedzieć, że całość autokonsumpcji e, po prostu e, została zużyta. W sensie cała, cały ten bufor został załadowany, no większość, bo tak naprawdę, bo grzałka ciągnie dziewięć, a tu jest osiem sześć maksymalnie, więc powiedzmy, że to osiem kilowatów średnio przy takim słońcu od godziny jedenastej było, więc no można powiedzieć, że autokonsumpcja poszła cała wczoraj w bufor i dzisiaj pewnie się nie włączy, a jutro będzie to samo prawdopodobnie, bo znowu ma być słonecznie, więc całkiem spoko. Ja mam tu pomyte systemy pościągane, mogę zabierać się tu za docinkę robienie, ale tak, trzeba by było sprawdzić tutaj, co się dzieje, jeśli chodzi o płytkę. sześćdziesiąt, mamy tutaj sześćdziesiąt przecinek siedem z tej strony. A co mamy z tej? Czy to w ogóle równo idzie? sześćdziesiąt przecinek osiem mamy tutaj. By równo szło tutaj, o. No sześćdziesiąt osiem, czyli mamy różnicy, słuchajcie, milimetr, więc to jest nic tak naprawdę. Ale teraz tak, mamy trzy płytki tutaj, dwie po dwadzieścia centymetrów, mamy czterdzieści i dziewiętnaście osiem to jest pięćdziesiąt dziewięć i osiem, czyli koło centymetra, powiedzmy, no niecały centymetr mamy tutaj luzu przy ścianie. Ale myślę, że listwa przypodłogowa piętnaście lekko ma, więc na spokojnie nam to przykryje. Nie trzeba będzie żadnej wcinki robić, więc tak naprawdę fartownie wyszło, że wyszło tak jak wyszło. No i w sumie spoko będzie. Biorę się za docinkę, jeszcze z żoną tu mamy, słuchajcie, jak to rozwiązać ten kibelek. Nie wiem, jak macie jakieś pomysły, to dajcie znać, ale u nas y, jedyna opcja, jaka weszła mi w głowę dzisiaj z rana, to taka, żeby wziąć te płytki, położyć tu na podłogę. Mam chyba wystarczająco ich, żeby je tutaj położyć. Yy, I tak myślę, czy kurde by tego nie zrobić. Tylko nie wiem, czy to nie są typowo ścienne, czy jak to się ma, bo jeśli nie są, to mogłoby to nawet ciekawie wyglądać, powiem wam, a byśmy po prostu się wystrzegli tego paska tu przy tej ścianie, no bo nie będzie to fajnie wyglądać, będzie to słabo wyglądać, mi się wydaje, a znowu na dylatacji tutaj prze, tak jakby prze, przenieść, że ta linia byłaby tutaj i to było nierówno szło, to słabo by to wyglądało. Jeszcze mi się uszczerbił kawałeczek, kurde, tutaj płytki dzisiaj, bo kleju kawałek miałem i skrobałem i kurde, odprysło, no ale będę musiał coś tu zrobić, jakoś fugą to zakamuflować, czy coś. Fugę właśnie też mam, więc będę musiał kawałek jej urobić, gdzieś między dwie płytki włożyć, zobaczyć, jak ona będzie wyglądać, żeby mieć pewność, że jest ok. I to w sumie teraz by się przydało dzisiaj zrobić jakoś, jak nie zapomnę, to zrobię. I teraz tak, no mówię, te płytki ewentualnie jeszcze można by było tu położyć. Mogłoby to ciekawie wyglądać, ale nie wiem, zastanawiamy się jeszcze, zobaczymy, co tu wymyślimy. A teraz biorę się za tą docinkę. Mam coś tutaj, taką jakąś płytkę, żeby tutaj, kurde, to...
To wrzucić, może by coś było. czterdzieści mamy tutaj mniej więcej. Czy musiałaby ona mieć, no co, siedemdziesiąt siedem takie. Nawet mniej może być. Tutaj chyba mam płytkę na to, żeby to zrobić. Mamy siedemdziesiąt trzy. To będzie ok. To biorę ją, zużyję na tą docinkę i zaraz lecę mieszać klej. No i wklejam tutaj te trzy rzędy na początek, później lecę dalej. Eee, tu z korytarzem. Do kibelka nie wchodzę, tylko będę leciał korytarzem ile będę mógł. Eee, no i tutaj będę musiał niestety depnąć gdzieś na niektórą płytkę, no bo nie wyjdę po prostu. Mógłbym jakąś dechę wykombinować, ale to znowu będzie mi przeszkadzało przy kładzeniu. A wydaje mi się, że jak, jak to na kleju siada, system jest ściśnięty, to tam delikatne, szybkie ee, stąpnięcie, stanięcie na tą, na tą płytkę nie powinno wy, wyrządzić zbyt dużych szkód, więc powinno być ok. Dobra, co tu będziemy mieli? Z osiemnaście damy? Damy osiemnaście i tu... Ciekawe, czy mi nie strzeli ta odcinka tutaj, kurde, bo będzie cieniutka strasznie. Już, przy, już na etapie układania, czy mi nie strzeli, o to mi chodzi. Ale co my tu mamy, kurde? piętnaście to jest szesnaście milimetrów max, to mogę zrobić tutaj. To mogło być trochę więcej, ale tu i tak listwa przykryje, więc to zostawię. szesnaście. I idę teraz ciachnąć to. Gdzie ty jesteś? Tutaj, o. Spróbuję tak to zrobić, żeby tego nie rozpieprzyć. Żeby to jakoś się udało zrobić. Chociaż pierw natnę oczywiście tą po długości, yy, a później dopiero będę ciął z tej strony. Może się uda. Jeszcze inna opcja by była tutaj zacząć odtąd w sumie, a tu dać wcinkę. I tutaj by była fuga, ale to... Kurde, czy nie byłoby tak lepiej, powiem wam. Śmiej pewniaka, że nie pęknie. Bo ile może mieć listwa przypodłogowa? Z piętnaście milimetrów to i tak będzie zasłonięte, nawet jakby pękło, słuchajcie. Tak czy inaczej. A tu jeszcze narożnik jest do tej listwy, no to nawet się nie martwię. To mogę spróbować stałej. Jak się nie uda, to wtedy wezmę i wkleję, po prostu utnę na wprost i wkleję yy, sobie to oddzielnie. A pierw spróbuję z całej.
Dobra, to idę mieszać klej, ucinać ten kawałek i... No i zaczynam kleić tutaj. Ja zaczynam nakładać klej i zaraz będziemy próbować wklejać tam ten kawałek. Tu muszę, muszę grubiej nakładać, też schodzi z tym klejem właśnie, z tym nakładaniem, bo tutaj jest dołek na środku wiatrołapu i mamy tu naprawdę grubo. Więc tak to tu wygląda. Dobra, nie przymierzyłem płytki oczywiście tej, którą dociąłem. Mam nadzieję, że będzie ok. Będziemy nasmarować tamtą i teraz spróbuję wkleić. I, i powinno być git. Gdzie ja ją położyłem? Tylko tutaj jest. To musiała przenieść maszynkę. Jak wejdę tu na korytarz, tam z tyłu gdzieś do pomieszczenia, żeby tu nie skakać co chwilę, jak najmniej, żeby tu chodzić tak naprawdę. Dobra. Nałożymy to na szybko i wklejamy. Co będzie tutaj? Nie, strzeli, nie strzeliła tylko ta końcówka. Udało się uciąć i nie, nie walnęła. Teraz wypadałoby ją wkleić, tak żeby nie pierdzielnęła. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wystarczająco będzie tutaj, kurde, przydało się jeszcze tak trochę dać. Dobra. Próbujemy gdzie ją złapać, nie mam jak za bardzo. No może coś się uda. O kurde. Teraz tak dociskać za mocno tutaj. Co, już strzeliła? Nie, myślałem. Będzie coś z tego, czy nie będzie? Za grubo dałem kleju. Ale weszła, dobra. Tylko musi tyle dojść jeszcze?
Kurde, tu ciasno przy tym jest. Przy narożniku. Trochę. No ale lepiej nie będzie inaczej. No jakiś tu luz jest. Powiedzmy, że powinno być ok. Dobra. Idę po system. Narożniki. Narożniki, krzyżyki. No i lecę już z tym po kolei. Odezwę się, zobaczymy, co tam się uda zrobić na tym miksie. I ile. Już teraz żadnych docinek nie będę miał do zrobienia, więc powinno być ok. No, lekka szparka jest tu, ale nie niewielka, powiem wam. No nic nie poradzimy, tak, tak już zostanie. Jak kiedyś strzeli, no to strzeli. O kurde, to musi w dół jeszcze. Coś takiego by było. System zapinam i lecimy z tym. Ja wyrobiłem wiadro kleju, mam objechane yy, wiatrołap i tutaj ten pasek pierwszy mam skończony. No i taka szparka tu mi wyszła przy ścianie, więc nie ma tragedii. Jeszcze widzę, że ścianę upieprzyłem, ale to poczekam jak wyschnie, nie będę rozmazywał. No i teraz tak, yy, co następnie? Spadam, yy, coś przekąsić i lecę na miasto, bo dzisiaj przecież Dzień Kobiet, więc jadę dziewczynom kupić coś słodkiego, jakiegoś kwiatka i przy okazji też wszystkim paniom, które oglądają kanał, chciałem życzyć wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. No u was to będzie jutro tak naprawdę, ale u mnie jest dzisiaj, dlatego yy, tak to wyszło. Mogłem wczoraj o tym pomyśleć, to by było dzisiaj na czas, ale no jakoś wyszło z głowy. Dobra, to skręcamy, to skręcamy. Krzyżyka damy. Tutaj może bliżej trochę tego, żeby gdzieś nie zjechało. No klej do zera wyrobiony. Także spoko. I, i tutaj tak to wygląda. Objechane trochę, ufajdane te płytki, ale bez problemu to idzie domyć, więc nie ma co się też tym przejmować za bardzo. Tu krzyżyk. Tu chyba musi dojść troszkę z tego, co widzę. Delikatnie. O kurde, i tutaj też lekko jeszcze w tamtą stronę.
Nie chcę wejść. Ach, dawaj, kurde, właśnie. Nie chcę, już trzymają te pierdzielone. O, dobra. Byłoby. Byłoby, to mamy, to mamy, to mamy. Trzeba sprawdzić tylko poziomicą i... I uciekam. Ja wróciłem. Wróciłem i zacząłem działać. Słuchajcie, plan taki jest na zaraz na robotę. Po, ustawiłem sobie tą płytkę na klinach w poziomie do płytek łazienkowych. No i na razie sobie mam tu dwa milimetry zjazdu, więc na razie sobie podłożyłem pod milimetr poziomicę. No i dzięki temu nie będę miał od razu takiego, wiecie, zjazdu nie wiadomo jak szybkiego w dół. W dół czy w górę? W dół. No, bo później go wyjmiemy. Dobrze mówię. Czyli na razie sobie lecę tak delikatnie na dwóch, trzech płytkach w dół o milimetr i później na następnych trzech zejdziemy znowu o milimetr i będziemy elegancko w poziomie tutaj yy, przy łazience. O to tak, tak naprawdę chodzi, więc ten temat będziemy mieli załatwiony. Co jeszcze, słuchajcie? Sprawdziłem sobie te niebieskie płytki, czy one mogą być też na podłogę i jak najbardziej piszę, że na, na tarasy się nadają i, i w ogóle na jakieś tam inne y, miejsca na podłodze, korytarze i w ogóle, więc w związku z tym jest duże prawdopodobieństwo, że te niebieskie pójdą tutaj w łazience. Tylko nie wiem, jak to rozplanować, bo fajnie było złapać fugi, bo tam cała płytka akurat idzie, dobrze mówię? Tak, cała się zaczyna, to fajnie było tam z winkla zacząć całą, później całą w tą stronę, tylko że wtedy wyjdzie mi cięcie tu w progu. I to nie za bardzo będzie wtedy wyglądało, kurde, nie wiem, jak to rozkminić. Yy, zawsze źle. <laughs> Yy, co by człowiek nie kombinował. Nie, no wiadomo, że tak naprawdę to ja bym mógł ten pasek tam dać przy tej ścianie i mieć to gdzieś, ale po prostu chciałbym, żeby optymalne wyjście najlepsze tutaj znaleźć. Yy, ta niebieska płytka by było fajnym, mi się wydaje, wyjściem, bo podłoga połączona z tamtą tylną ścianą mogłaby naprawdę dać fajny efekt. Ogólnie mówimy o kibelku też, to <laughs> też efekt w kibelku, wiecie, no nie musi być porażający jakiś tam, robimy tylko dwie czynności tak naprawdę, więc yy, więc nie ma tu za bardzo, może trzy, bo mycie rąk jeszcze, yy, ale ten, ale no nie ma tu za bardzo co się tam nie wiadomo jak przejmować, no ale chciałbym, żeby to było jak najlepiej zrobione, jak jest to możliwe, tak żeby nam pasowało. No i będę musiał się zastanowić, no bo bardziej pasowałoby dać tu od całej, nie, w tamtą stronę, cała tam i docinka przy tym, przy ścianie, to tamtą fugę byśmy mogli złapać, tylko tej tutaj byśmy nie złapali wtedy, nie? Ona by tutaj prze, przechodziła. Czy to ma jakieś tam większe znaczenie? No nie wiem, ciężko powiedzieć. Jeszcze będę to rozkminiał w każdym bądź razie. A teraz biorę się za tutaj za zaznaczenie. Będę się starał tak jakoś robić, żeby tych płytek za bardzo nie marnować tutaj, żeby jakoś to wykorzystywać. Byśmy dali teraz tutaj cały kawałek, to ile on będzie miał? sześćdziesiąt siedem, no to później te pięćdziesiąt siedem od drugiej strony, pięćdziesiąt trzy byśmy mogli od drugiej strony zużyć, nie? pięćdziesiąt trzy, dobrze mówię? Tak.
No właśnie, no to idę taką uciąć. I będzie git. sześćdziesiąt siedem. Yy, I słuchajcie, teraz jeszcze jedna sprawa. Jechałem sobie z miasta, z Gryfic i... W którą stronę mam to ciąć? Czekajcie, tak? O, nie? Obojętnie. Yy, I zauważyłem, że przed działką naszą, która tam była ogrodzona, kto, kto widział tą, co kupowaliśmy niedawno, to kto widział, to ten będzie wiedział. Yy, buduje się coś, ław, ławy tam kopią chłopaki, budowlańcy. Mówię, zajadę zobaczyć z ciekawości, jak warunki gruntowe tam wyglądają. No i jak najbardziej spoko, glina, jakieś tam i, i iły. Yy, ogólnie nie ma tam jakiejś, wiecie, potopu, mimo to, że ostatnio było bardzo mokro. Woda im w ławę nie podchodzi, więc warunki jak najbardziej spoko. Yy, u mnie na działce będzie to samo. Yy, no i jedyne, co tam u niego przez działkę idzie, to idzie drenaż stary po niemiecki. I zdziwiłem się, bo normalnie zostawiają drenaż jakby w ławie, nie? Nie połamali go, ani nic z nim nie zrobili, tylko po prostu normalnie w ławie będą go zalewać. Bo można było zrobić obejście, nie? Przecież yy, przed chałupą gdzieś tam złamać, obejść jakoś dookoła i dalej go połączyć. Ale stwierdzili, że zostawiają to tak, więc chyba tak, tak można robić. Nie wiem dokładnie, nie spotkałem się z tym nigdy. Eee, ja ogólnie nie wiem, jakbym robił prywatnie, to chyba bym wolał obejść chałupę na razie czego. Jakby gdzieś miał, miał pęknąć pod chudziakiem. No ale to każdy robi tak jak woli. Nieistotne. W każdym bądź razie jest spoko, tam jak najbardziej będzie można tam budować. A czy to ja będę budował, czy to będzie ktoś inny budował, to już e, czas pokaże. Zobaczymy, co to będzie w przyszłości. Dobra, mam to. Nakładam kleju na następny pasek. Tak o, tak o. No i lecę z tym. Tyle co mam kleju chciałbym wyrobić. Na dzisiaj będzie fajrant. Więcej nie zrobię yy, yy, niż to co mam. Nie będę już mieszał więcej, bo też trochę szybciej muszę skończyć. Więc tak to wygląda. Nakładam klej i powoli z tym lecę do przodu. Zawsze to parę jakichś tam rządków się jeszcze ułoży. A reszta w przyszłym tygodniu, no tak naprawdę to wiele nie zostanie, bo ten korytarz to myślę, że dzisiaj coś tam mi się uda położyć. Nie wiem, ile jeszcze tych rządków zrobię na tym kleju, ale choćby jeszcze ze trzy cztery, no to na cały dzień to dużo tam nie zostanie, tylko że za jednego dnia też czego nie zrobię, bo się zablokuje tam przy ścianie. Więc też będzie trzeba pewnie to podzielić na, na dwa dni. No i później ewentualnie jeszcze ta łazienka w tych niebieskich jak coś i, i będzie fugowanie. Zresztą zobaczymy, jak to będzie. No. Ale tak mniej więcej to się wszystko przedstawia. Miałem tą fugę zrobić. Kurde, w weekend najwyżej będę pamiętał, żeby wziąć dwie płytki i trochę tej brązowej urobić, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No chyba, że mi odbije, że w niedzielę będę pracował, ale no raczej, raczej, raczej nie. Jakieś takie będę robił inne czynności.
Trzeba w busie światło też sprawdzić, bo kurde, przegląd niebawem. Rok czasu niedawno byłem robić i już czas dochodzi i pora powoli na to, żeby działać znowu. To nawet nie będę musiał nic wycinać, powiem wam, tylko dam troszkę bliżej ściany z lekkim luzem i tyle. U mnie koniec. Wyrobiłem klej e, cały, który miałem. Tak to zostawiam. E, tutaj mamy spadeczek elegancki, nam się trzyma. Tu jesteśmy na zero już do, można powiedzieć, do, do tej podłogi, więc teraz będę się już trzymał od tej płytki do podłogi cały czas. Tu już będziemy lecieć na równiutko. No i powiem wam, że tutaj w ogóle praktycznie z tego spadku nie widać, nawet na tej poziomicy dwójce. Nie wiem, no może minimalnie gdzieś tam chodzi ta, ta poziomica, ale naprawdę tak delikatnie, minimalnie, więc, więc jest jak najbardziej to akceptowalne. No i tu starałem się trzymać też poziom przy drzwiach, żeby to było jak trzeba, żeby później, jak będę te płytki tu kładł, żeby to było w poziomie i żeby też ościeżnica była, stała tutaj jak, jak powinna. Także tutaj można powiedzieć, że lekko tutaj będzie szło w poziomie cały czas, a tutaj delikatny ten spadeczek dwa milimetry, jakoś tak to udało się wyformować, żeby to było dobrze. No i w sumie tyle. W każdym bądź razie tutaj ślizgawki żadnej nie będzie, bo to mówimy tylko o plus minus dwóch milimetrach na tej długości, więc, więc tutaj nic się dziać nie będzie. Nie będzie to na pewno zauważalne, a elegancko się tu zlicujemy z płytką w łazience i o to też chodziło. Także tyle na dzisiaj ode mnie, ja spadam. Widzimy się ponownie teraz dopiero chyba we wtorek. No chyba że coś w niedzielę wyskoczy, co ewentualnie mógłbym nagrać i, i mógłbym pokazać, to wtedy to zrobię. Na pewno muszę tą fugę w weekend ogarnąć, żeby na tych płytkach gdzieś, kurde, ją zafugować dwa kawałki płytek, zobaczyć, jak ona będzie kolorystycznie wyglądała. W poniedziałku wyschnie elegancko. Będziemy wiedzieli, czy czasem zamawiać jakąś inną, kombinować, czy, czy może też nie. No zobaczymy. W każdym razie na dzisiaj koniec. Dobrego weekendu Wam życzę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. No i dzięki za uwagę. Pozdrawiam, cześć.